Bardzo dziękujemy.
A jak pani ma na imię? Dziękuję pani Sonio.
Pani Sonia właśnie nam włączyła Jakubowi, spełniła jego skryte marzenia i włączyła nagranie i nie musiał biegać.
Nacisnęła. Mamy operatorkę, tak.
Szanowni Państwo, kolejny odcinek edukacyjny. Tym razem chcemy Państwu powiedzieć o magicznym słowie, które
Faszyna.
pojawia się w polskiej polityce, a brzmi faszyzm. Jest to słowo magiczne, którym obrzuca się swoich przeciwników politycznych, co nie ma większego sensu.
Tym bardziej słowo faszyna, od którego pochodzi tak naprawdę faszyzm, słowotwórczo, to jest tak naprawdę bardzo rzecz ważna, istotna przy rozmaitych skarpach i to są na wydmach, są trzciny, które się sadzi, żeby
Tak. To są trzciny, to się... Bo w ogóle pomysł na ten... To są rózgi liktorskie. Wzięło się od symbolu Związku Kombatantów, rózg liktorskich, których symbolem jest taki, że jedną trzcinę można złamać, a cały pęk trzcin, czyli jedność, współpracę, nie da się złamać.
każdą trzcinkę pojedynczo łamiemy jak zapałki. Jeżeli mamy tych trzcin wiele, to możemy giąć, giąć, giąć i żeby skały się łamały, to się nie złamie.
Ruch faszystowski narodził się w 1922 roku, zwyciężył, przejął władzę we Włoszech. To była epoka, która w całej Europie ruchy komunistyczne rzeczywiście zyskiwały poparcie społeczne w proletariacie. I pojawili się faszyści. Ich twórcą był Benito Mussolini, działacz socjalistyczny, który doszedł do wniosku, że wcale nie trzeba wyzbywać się tożsamości narodowej i dbać o interesy robotników. Można dbać, pozostawić tą tożsamość narodową i dbać o interesy robotników. Ten pomysł bardzo się spodobał włoskim robotnikom i inne organizacje w całej Europie zaczęły przejmować ten patent, że łączymy ochronę socjalną z tożsamością narodową.
Model.
Wcale nie musimy być agenturą sowiecką Moskwy. I to się bardzo nie spodobało w Moskwie. Bolszewicy, widząc, jakim zagrożeniem dla nich jest faszyzm, ruch faszystowski we Włoszech, jakim odbierają władzę, doszli do wniosku, że należy stworzyć ruch antyfaszystowski i walczyć z tym faszyzmem.
Oczywiście.
I ruch antyfaszystowski powstał w początku lat 20., nie ma nic wspólnego z II wojną światową. Jest to ruch komunistyczny, który ma na celu walkę z faszyzmem.
Znaczy po prostu komuniści nie chcieli mieć w tej konkurencji w tym obszarze politycznym.
Konkurencji.
Doszli do wniosku, że dopóki nie wyeliminują faszystów, to nie będą mogli robotnikom wkładać do głowy swoich komunistycznych wizji świata, bo im, tym robotnikom, ta faszystowska, socjalistyczna wizja świata w zupełności wystarczy.
I kiedy ruch faszystowski się narodził się antyfaszyzm. I od razu faszyzm jako taki spotkał się z krytyką, ideologia faszystowska spotkała się z krytyką Kościoła katolickiego, ponieważ popełnia one bardzo podstawowe błędy antropologiczne. I pierwsza taka rzeczowa krytyka faszyzmu płynęła właśnie ze strony Kościoła katolickiego. Pojawiły się encykliki, o których ja bardzo dużo piszę. I głównym takim zarzutem wobec faszyzmu było to, że ten ruch, co jest celem faszyzmu? Celem faszyzmu jest podporządkowanie wszystkich dziedzin życia biurokracji państwowej. I takim sprzeciwem wobec faszyzmu jest to, że jesteśmy przeciwni podporządkowywaniu wszystkich dziedzin życia biurokracji państwowej. I teraz, jeżeli możemy mówić o tym, jaka jest rzeczywistość polityczna, to powinniśmy się zastanowić w Polsce, kto w Polsce i na świecie jest najbliższy idei faszystowskiej, a kto jest sprzeczny z tą ideą faszystowską. My na przykład, jako wolnościowcy, chcemy, żeby jak najmniejszy zakres rzeczywistości był podporządkowany biurokracji państwowej, żeby suwerenni były jednostki, żeby suwerenne były narody, rodziny, a nie żeby o wszystkim decydowała biurokracja państwowa.
Mało tego, ten faszyzm tak naprawdę jest faszyzmem ponadpaństwowym, europejskim, dlatego, bo biurokracja unijna, która wchodzi we wszystkie możliwe obszary życia, poprzez seksualizację dzieci w przedszkolach i szkołach, swoimi dyrektywami,
Decydowaniu o żarówkach, odkurzaczach,
rybach, ślimakach, bananach, we wszystkim.
marchewkach, o wszystkim.
To jest tak naprawdę czarne jądro faszyzmu z punktu widzenia definicji.
To jest idea całkowicie zgodna z postulatami faszyzmu. Jeżeli ktoś chce podporządkowywać wszystko biurokracji państwowej, tak jak to robili faszyści, to jest faszystą. No, jak to coś ma pięć, jak ma coś cztery nogi i rży, jest koniem. I tak samo jest, albo jest kucykiem.
Albo kucykiem, albo też może, jeżeli ktoś w to wierzy, być jednorożcem.
Może być jednorożcem. Natomiast jak Państwo widzą tą konflikt między przeciwnikami i zwolennikami Unii Europejskiej, to epitet faszyzm bardziej pasuje do tych zwolenników Unii Europejskiej, bo oni postulują to, żeby wszystkie dziedziny życia były podporządkowane biurokracji państwowej, a nie do wolnościowców.
Tak jest.
I z tym Państwa zostawiamy. Ja zachęcam.
Stop, stop faszyzmowi.
Tak, stop faszyzmowi, jesteśmy prawdziwymi antyfaszystami, a ruch faszystowski, jeśli...
Stop faszyzmowi. Precz z faszyzmem. Tak jest. Antyfaszyści polscy, łączmy się.
Tak, a ci ludzie, którzy występują pod szyldem antyfaszyzmu, bardzo często mają idee całkowicie zgodne z ideologią faszystowską.
Tak jest.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Pani Soniu, możemy prosić?
Możemy... Jakby Państwo, może Pani jeszcze do nas przyjdzie, pokaże się, czy Nie, może nie, ale
Nie? A to niech pani tylko ręką pomacha przed ekranem.
przed ekranem, szanowni Państwo, mogą Państwo tylko żałować, że nie widzą pani Soni. Jest uprzejma, śliczna i właśnie nam włącza sprzęt do nagrywania.
Wyłącza, wyłącza. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.